Dzień dobry, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Ja się nazywam Klaudia, a dzisiaj zapraszam Was do oglądania czegoś innego. Złapiemy się za temat, który dla jednych kojarzy się bardzo z latami 90., dla drugich typowo wygodnie roboczo, a ja będę chciała stworzyć z tej rzeczy, którą zaraz Wam pokażę, coś na miarę eleganckich stylizacji. Zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. Pokażę Wam tutaj kilka wersji. Razem przejdziemy przez ten etap przymierzania i sprawdzania, czy ta część garderoby w ogóle może być elegancka. A dokładnie chodzi mi o ogrodniczki, czyli najbardziej cool, najbardziej streetwearowa część garderoby, która w bardzo dużym stopniu miała chyba największy boom w latach 90., w najbardziej znanych serialach, w najbardziej znanych teledyskach. To był największy hit, wszyscy w nich chodzili, wszyscy je kochali. A ja dzisiaj chcę trochę odczarować ogrodniczki i chcę sprawdzić, czy nadają się do eleganckie wyjścia, czy takie spodnie w ogóle mają szansę zaistnieć na salonach. Jako ciekawostkę muszę Wam powiedzieć, że ogrodniczki pojawiły się w połowie XIX wieku i zostały zaprojektowane przez francuską rodzinę Lafont, która miała za zadanie zaprojektować bardzo funkcjonalne, bardzo wytrzymałe, robocze spodnie, które miały pomieścić wszystkie potrzebne narzędzia, bardzo dobre do pracy. I z tym też się właśnie kojarzyły ogrodniczki. One były przede wszystkim zaprojektowane jako odzież robocza, ale w bardzo szybkim tempie przeszły od razu do streetwearu i bardzo dobrze się tam zadomowiły i zostały na bardzo długo. Jak widzicie, moja pierwsza wersja zaczynamy od ciemnych, jeansowych ogrodniczek i założyłam białą koszulę. Nie bez powodu, bo mam pewien pomysł. Chcę zobaczyć jedną taką wersję. To będzie taka trochę damsko-męska wersja. Założę do tego krawat i marynarkę. Zobaczymy, jak to wygląda i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że to będzie taka trochę kontrowersyjna wersja, którą tutaj dzisiaj zaprezentuję. I nie każdy się tak ubierze i nie namawiam wszystkich. Odpinam koszulę, zdejmuję krawat, zdejmuję marynarkę i mam pewien pomysł. Bierzemy chustkę, najlepiej jakąś taką ozdobną, ładnie wykończoną, żeby coś się działo, coś, żeby przełamać. I zrobimy coś, co ożywi trochę tą stylizację. Nie może być nudno, musimy coś wymyślać za każdym razem. Zobaczymy, jak to wygląda. Może wyjdzie z tego coś dobrego. Coś takiego.
I do tego dobrze będzie wyglądała biała marynarka. Zobaczymy na razie z koszulą, potem będę zmieniać. Zobaczymy, jeszcze jest tyle wersji, że mam nadzieję, że macie czas oglądać, bo będzie dużo wersji i dużo różnych opcji, jak co z czym łączyć. Jak już idziemy w taką stronę trochę Saint-Tropez, to ja sobie założę okulary, żeby dopełnić całą tą stylizację z delikatnym wykończeniem, bardzo cieniutkie, leciutkie, wygodne okulary. No i jestem ciekawa, co myślicie o takiej wersji. I ja jestem na tak. Wydaje mi się, że opcja nie 100% elegancka, ale takie dobre 70% elegancko wyszło. Trzecia stylizacja, wymieniłam buty na troszkę inne, w czub, na obcasiku, delikatne bardzo i t-shirt. Teraz trochę wygląda to bardziej streetwearowo, ale zaraz dopasuję coś jeszcze, żeby ją bardziej zrobić elegancką. Myślę, że do tego na początku założę długi płaszcz czarny i dodam dużo biżuterii. Łańcuchy, srebrno, złote, żeby tutaj wszystko przełamać. Też trochę tak wyjdzie jak z jakiegoś teledysku raperskiego, ale zobaczymy spokojnie. Coś zaraz jeszcze tutaj powymyślam, żeby ją trochę bardziej zmiękczyć. Najpierw skupmy się na tym. O, i taka wersja, gruby płaszcz, męski najlepiej, bo mężczyźni mają lepszą budowę we wszystkich ubraniach, marynarkach. Żeby już było jak wszystko, to wszystko, to jeszcze taka nie za duża, nie za mała torebka do tego. No i co myślicie? Jak Wam się podoba taka wersja? Płaszcz, ogrodniczki, biżuteria, włosy gładko zaczesane, mała torebka i możemy wychodzić na kolację, na randkę. Szybkie przebranie, teraz wersja białe ogrodniczki. Zobaczymy, które lepiej wypadają w tej konkurencji na najbardziej eleganckie ogrodniczki dzisiejszego odcinka. Ogrodniczki plus sweterek z ładnym wykończeniem na rękawkach, trochę ozdobnym. Zostawiłam moje dwa łańcuchy. Zmieniłam na taką wersję, takie klapeczki na mini, mini obcasiku. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. I do tego mam pomysł. Albo założę marynarkę czarną welurową, taką dosyć ozdobnymi guzikami. Mam jeszcze futerko. To już na takie bardziej wyjście, bo cieplejsze. Mam jeszcze taką bordo, taka buraczkowa oberżyna, takie połączenie wiśni z oberżyną, taki kolor, połączenie wszystkiego w jednym.
Co myślicie? Zrobiła się elegancko, ale może też dlatego zrobiła się elegancko, bo nie widać tutaj tej części, która daje taki najbardziej sportowy wyraz ogrodniczkom. No dobra, rozpinam. Rozpinam, żebyśmy się przekonali, jak to wygląda. Jak najbardziej. Buty można zmienić. Buty można zmienić na kozaki i jeszcze coś tutaj dołożyć. Może jakiś szal. O, szal. Mam taki mini szaliczek z takim ładnym wykończeniem. Z piórkami. Patrz. Albo przedobrze, albo będzie dobrze. Jest elegancko. Jest przełamanie. Taka szybka wersja z marynarką, która ma bardzo ładne guziczki, wykończenie. Tak już na koniec. Buty Chanel, wróciłam do tej wersji. No już taka końcóweczka. I jeszcze, żeby dopasować, zobaczyć, jak to wygląda z białymi, z jasnymi ogrodniczkami, marynarka welurowa. I mamy taką jeszcze szybką stylizację na koniec. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tych moich połączeniach i też jestem ciekawa, co myślicie o ogrodniczkach w wersji eleganckiej, wyjściowej. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Taka wersja trochę takiego odczarowania ogrodniczek i stworzenia z nich eleganckich wersji. Zastanawiam się, co o tym myślicie i jestem też ciekawa, czy wprowadzicie ogrodniczki do swoich stylizacji, do swojej szafy. Dajcie znać oczywiście, co o tym myślicie. Piszcie do mnie, jeśli macie jakieś pytania. Widzimy się w kolejnym odcinku, który również będzie pasjonujący, odkrywczy i będziemy się skupiać na kolejnych etapach w modzie i poszczególnych elementach w garderobie, żeby je rozpracować, żeby stworzyć z nich coś nowego, żeby je trochę odczarować i może wyjdzie nam z tego coś bardzo dobrego. Im więcej mieszamy, łączymy, wtedy wychodzą kombinacje, o których nigdy byśmy nie pomyśleli, że mogą wyglądać tak dobrze. Więc zachęcam Was do kombinowania, zachęcam Was do oglądania. Subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam Was do kolejnego odcinka, który będzie już niedługo. Skupimy się na czymś innym. Zapraszam Was do oglądania i dziękuję Wam za dzisiaj. Pozdrawiam Was, przesyłam buziaczki i widzimy się w kolejnym odcinku.